Jak już nawet Józef zaśpiewał, to bowta się.
Wódka, cytrynówka, faza jest, no to dziś bawimy się. Potem boli nas główka, wczorajszych widzieć nie chcę zdjęć.
Z tyłu.
Co?
No zobacz.
Zajebiście.
Automatyczny zaczep.
No to co tygryski lubią najbardziej.
<laughs> Kurde, muszę nagrać Kazimierz w transporcie. Ale go miota. Żeby on wyhamował.
Jakim cudem?
Ty to jesteś jednak. On tą przyczepę chyba miał zostawić, a on... Od...
Kurwa, ją wypiąłem! Tak do góry! Tak! Pokaż jak się kręcisz, jak tym ciałem lecisz, nie?
Jak to lubisz, mała, żebyś więcej chciała. Długa noc przed nami, zostaniemy sami. Spróbuj teraz ze mną, mam na myśli jedno.
Jak to ty kurwa zakładać?
No jak?
Odwróć się to.
Tak, jo?
No popatrz.
<laughs> Popatrz.
No dawaj. Kurwa, co się dzieje do chuja? No Co się do chuja dzieje? Ja mam tajną broń, podnośnik. Adrian może tego nie wie i ja właśnie w ogóle nawet tego nie ma. Ale ja sobie podeprę, zrobię dociążenie na beleczce. Czekaj. O kurde!
Ło!
Kurwa! Ja pierdzielę!